Kurs 4,10 na zielono. Dwa mecze Ligi Szwajcarskiej, Young Boys kontra Lugano plus St. Gallen i Sion. Tutaj typy na gospodarzy, plus Liga Ukraińska, Desna z Kolosem na to, że Desna wygra i będzie w tym meczu powyżej 1,5 gola. Adam Kotleszka, dzień dobry. Dzień dobry na moim kanale. Adam Kotleszka, typy. Ostatni tydzień bardzo udany, jak słyszeliście, pisaliście w komentarzach, że bardzo wielu z Was udało się wygrać, bo postawiliście na te wydarzenia, które ja. Bardzo mnie to cieszy, cieszę się, że kupony są zielone. Jak zwykle dokładam wszelkich starań do tego, żebyśmy także w tym tygodniu wyszli na plus. No to żeby długo nie przedłużać, bo mam dla Was dzisiaj kilka bardzo ciekawych informacji na koniec tego filmu. Zaczynamy od dzisiejszych typów. Słuchajcie, na początek Szwajcaria, jako że ostatnio w Szwajcarii wiodło nam się nieźle. Dzisiaj też spróbujemy uderzyć właśnie do tego pięknego kraju. Mecz Zurych ze Sionem. Zurych walczy cały czas o europejskie puchary, natomiast Sion o to, żeby nie spaść z ligi. Bardzo mało kolejek pozostało do końca Ligi Szwajcarskiej, a więc oba zespoły zdecydowanie mają o co grać. Goście ostatni mecz w lidze wygrali na wyjeździe we wrześniu 2019 roku, a więc już bardzo, bardzo dawno, choć w ostatni weekend potrafili zaskoczyć i wygrać 1-0 z Bazyleą, czym właściwie zakończyli szansę Bazylei na wicemistrzostwo Szwajcarii, a więc naprawdę pokazali się z niezłej strony. Zurych też u siebie po restarcie ligi nie traci goli, wygrał dwa domowe mecze z rzędu i traci w tym momencie do Bazylei 7 punktów. Z jednej strony dużo, z drugiej strony, no patrząc na to, że potrafili tę Bazyleę ograć, myślę, że cały czas myślą o tym, żeby wskoczyć jeszcze wyżej, żeby nie tylko zająć tę ostatnią pozycję dającą europejskie puchary. Kusi mnie kurs na to, że goście tego meczu nie przegrają, ale wydaje mi się, że bardziej prawdopodobny będzie ten scenariusz o to, że oba zespoły strzelą po bramce. Więc tutaj na to bym postawił. Obecnie na Betclic ten kurs to około 1,51. Tak mi się wydaje. Zurych ma dużą stawkę przed sobą, chyba jeszcze większą niż Zurych, no bo jednak oni walczą o to, żeby pozostać w lidze. No i tutaj właśnie stawiałbym na to, że to będzie zacięte spotkanie, w którym przynajmniej oba zespoły strzelą po tym jednym golu. Drugi mecz, jaki chciałem Wam dzisiaj zaprezentować, to będzie Liga Chorwacka i to będzie mecz Interu Zapresić z Rijeką. Gospodarze są już jedną nogą w drugiej lidze. W tym momencie mają 7 punktów straty do miejsca barażowego, nawet nie bezpiecznego, a barażowego. Natomiast do zgarnięcia do końca sezonu pozostało już tylko 9 punktów. Mamy 3 kolejki do końca, więc musiałby wydarzyć się naprawdę olbrzymi cud, żeby Inter się utrzymał. Raczej są już z tym pogodzeni gospodarze tego sobotniego meczu. W dodatku oni ostatni swój mecz, słuchajcie, to musiałem długo grzebać. Ostatni mecz wygrali w styczniu, potem zaliczyli serię 13 meczów bez zwycięstwa, z czego 12 przegrali. Katastrofa, jeżeli chodzi o Inter. W dodatku Rijeka, która jest ich rywalem, gościem tego sobotniego meczu, wciąż walczy o europejskie puchary, a więc tutaj stawka jest naprawdę Bardzo wysoka. W tym momencie zajmują to ostatnie miejsca dające przepustkę do eliminacji Ligi Europy. No ale za ich plecami nie śpi wielka firma, jaką jest niewątpliwie Hajduk. Hajduk Split ma tylko oczko straty do ekipy Rijeki. No więc dla nich zwycięstwo nad niemal zdegradowaną drużyną jest absolutnym obowiązkiem. Skompromitowaliby się, gdyby po prostu nie zgarnęli tam, mimo tego, że to jest wyjazd, gdyby nie zgarnęli tam kompletu 3 punktów. Kurs jest niski, bo zaledwie 1,32. Natomiast jeżeli ktoś chce go sobie podbić, to myślę, że warto tutaj rozważyć opcję taką, że obstawić na to, że Rijeka wygra ten mecz i padną przynajmniej 2 gole w meczu, a więc Rijeka plus 1,5. Tutaj już będzie kurs oscylował wokół 1,50. Na tę sobotę te dwa mecze dla Was wybrałem. Łączny ten kurs będzie oscylował między 2, 2,30, zależy jakie opcje wybierzecie, więc zdecydowanie spokojniej, ale wyznaję taką zasadę, że nie ma co kusić losu. Jeżeli ostatnio wchodziły nam kursy za 6,25, 4,10, to teraz ten kurs oscylujący nieco powyżej dwójki będzie kursem, myślę, bezpiecznym. Słuchajcie, teraz to tyle, jeżeli chodzi o typy, natomiast mam dla Was bardzo ciekawe informacje. Dzisiaj na moim Twitterze, obserwujcie Adam Kotleszka na Twitterze, okaże się konkurs, w którym będziecie mogli wygrać, uwaga, uwaga, egzotyczną koszulkę. Jaka to będzie koszulka? Ano taka, to będzie koszulka Portland Timbers klubu Major League Soccer. To będzie no, naprawdę rarytas, niesamowity. Ja ją mam i uwielbiam. Myślę, że też ten klub ma sporo fanów w Polsce, więc specjalnie chyba Was do udziału w tym konkursie nie będę musiał zapraszać. Konkurs będzie dotyczył wytypowania wyniku meczu. No i zastanawiałem się, który mecz, czy Inter Zapresić Rijeka, czy może Zurich Sion. Postawmy na Inter Zapresić Rijeka, a więc na tę ligę chorwacką. Trzeba będzie zrobić pewnie retweet na moim Twitterze, napisać komentarz, oznaczyć Betclic. Wszystkie informacje znajdziecie w poście konkursowym. Naprawdę fajna rzecz. Kto trafi ten wynik jako pierwszy, od razu będzie wygranym tej koszulki. Jest znakomita. Uwierzcie mi, zdecydowanie, zdecydowanie warto. To nie wszystkie oczywiście bonusy, jakie dla Was przygotowałem. Wiecie, że Betclic obchodzi swoje pierwsze urodziny na polskim rynku? Jeżeli nie wiecie, no to już wiecie. Bonus urodzinowy, słuchajcie. I tutaj słuchajcie uważnie, bo też jest gruba sprawa. Każdy, kto zarejestruje się z tego linku, który jest w opisie do tego filmu, w dniach od 10 do 16 lipca i wpłaci swój pierwszy depozyt, to 17 lipca do godziny 18 dostanie urodzinowy bonus nawet do, uwaga, 2000 zł. Będzie co prawda jedna taka osoba, która dostanie 2000, natomiast cała reszta też coś dostanie. Tych bonusów będzie dużo. One będą miały różną wartość. 5, 10 zł, 20, 50, 100 zł. No i ta jedna szczęśliwa osoba, która dostanie bonus o wartości 2000 zł. No więc myślę, że warto skorzystać z tego linka na dole. Koniecznie podajcie kod AK50 przy rejestracji. Wtedy będziecie brali udział w tym konkursie. Mało tego, dostaniecie jeszcze także tradycyjny pierwszy zakład bez ryzyka ode mnie, a więc tutaj No, urodzinowo na maksa, same prezenty. Co ciekawe, to Betclic obchodzi urodziny, a wy dostajecie prezenty. Ten link, który jest w opisie, pamiętajcie o nim. Pamiętajcie o konkursie na Twitterze, on się niedługo pojawi u mnie. Będzie naprawdę o co grać. No i oczywiście napiszcie też w komentarzach pod tym filmem, jakie wy egzotyczne mecze obstawiacie w ten weekend i ewentualnie jakie egzotyczne mecze weszły Wam w poprzedni weekend. Chętnie poznam Wasze typy, no bo to też daje mi taki feedback, na które ligi zwrócić uwagę, które ligi Wy lubicie obstawiać. Trzymam kciuki za to, żeby to był kolejny udany weekend w naszym wykonaniu. Pamiętajcie oczywiście o odpowiedzialnej grze. Pamiętajcie o tym, że to cały czas jest hazard, więc z głową, z głową. Ale jeżeli chcecie poszaleć, to możecie oczywiście skorzystać z tego linka na dole. Pierwszy zakład do 50 zł bez ryzyka, więc nawet jeżeli przegracie, pieniądze wrócą do Was. Trzymam kciuki po raz kolejny. Widzimy się oczywiście w następnym filmie. Trzymajcie się!